Guten Tag.
Niemcy, no spokojny, cichy kraj. Gościnny.
Są bardzo drobiazgowi na pewno. Ma to swoje plusy i minusy.
Niemcy kojarzą mi się z ludźmi, którzy są punktualni, mają fajne samochody, lubią samochody, siłownie, kiełbasy, piwo.
Oj, no działo się w naszej historii, działo się.
Są mili, starają się, ale tutaj przyjaźni nie będzie.
Jak pani ocenia niemieckie kobiety? Podobno jest taki stereotyp, że Polki ładniejsze.
To prawda, ale za to Niemcy są bardzo przystojni.
Bardziej tacy są na luzie i różne gadżetami bardzo też chodzą i bardzo mają też na twarzy piercing, tatuaży więcej niż u nas na pewno.
Was möchtest du wissen?
Niemcy. Myślę, że są zorganizowani.
Może rzeczywiście ta praca w stylu niemieckim jest dość wymagająca, ale ubierają się swobodniej, mniej się przejmują tym, co inni <laughs> sądzą o nich dookoła.
Byłem w Bremie na meczu, bo tam syn akurat jest. Także dobre wrażenie.
Bardzo fajne, fajne zabawy, fajne dancingi, fajne dyskoteki.
Na pewno kojarzę obraz Hamburga i takiego wielkiego miasta interesu i biznesu, ale przede wszystkim fachowe podejście i też ludzkie podejście.
Urazu raczej nie ma, nie? Ale jeszcze jak było przejście graniczne, gdzie byli jeszcze pogranicznicy niemieccy, to te czapki to mimo wszystko to mi się przypominały.
Nie patrzy się wstecz. Patrzy się to, co może być do przodu. Auf Wiedersehen, alles gut.